Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w gminie Wyszków, w powiecie oczywiście wyszkowskim, w województwie mazowieckim. I chcę Wam tutaj pokazać w tym odcinku tylko jeden cmentarz z I wojny światowej. Jest ich w tej gminie więcej, ale kiedyś już część z nich nagrałem. Macie teraz w karcie link do filmu, w którym możecie je zobaczyć. No i po tamtym filmie, który był trzecim filmem w ogóle na tym kanale, pozostał mi w gminie Wyszków już tylko jeden cmentarz. A zatem jesteśmy we wsi Kręgi Nowe i za tym słupem wysokiego napięcia w tych drzewach znajduje się cmentarz z I wojny światowej. Cmentarz otacza, dobrze, że teraz widać taki pełen liści wał. Ziemia jest dosyć podmarznięta. Jedyne, co tutaj dzisiaj znajdziemy, to jest to miejsce. Widzimy znicze całkiem sporo, więc sporo osób musi tu pewnie przychodzić, znicze te zostawiać. No i tu widzimy wejście do cmentarza. Najprawdopodobniej tu był front i jakaś ścieżka prowadząca w stronę głównej drogi, która tamtędy przebiega. W rowie dookoła sporo kamieni. Nie wiadomo, ile żołnierzy tutaj spoczywa. Kopiec ma 8 na 14 metrów. Cały chyba w sensie od tego rowu. I tak na oko pewnie tyle ma. I tutaj miała się zachować podstawa, jak to jest napisane, betonowej tablicy nagrobnej. To jest strona Archiwum Państwowego w Warszawie. Macie ją w opisie. Natomiast nie wiem, czy jej takie frontowe położenie nie sugeruje, że jest to albo jakaś brama, albo podstawa pomnika, który może kiedyś tu stał i na przykład informował o liczbie oraz narodowości pochowanych tu żołnierzy, bo do dzisiaj takie informacje nie przetrwały. I jest to tak naprawdę jedyny element tego cmentarza. Tu jakiś dół, ale raczej jest to nora zwierzęcia niż dół po jakimś fundamencie. I więcej tak naprawdę nic na tym cmentarzu nie ma.
No i to będzie wszystko w tym odcinku, no bo tak jak mówię, pozostałe cmentarze z I wojny światowej w gminie Wyszków pokazywałem w innym odcinku. Mogę Wam pokazać za to, jak szron osadza się na drzewach tutaj, bo faktycznie dzień jest dosyć mroźny. No i wiatr, który wieje, sprawia, że na tym cmentarzu nie jest zbyt ciepło, tak jak dzisiaj. No i tutaj również oszronione gałęzie. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na ten drugi film o cmentarzach na terenie gminy Wyszków sprzed kilku już lat. I zapraszam także na kolejne moje filmy.